Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyka niemal każdego z nas w dzisiejszych czasach. O przeciążeniu obowiązkami zawodowymi, czyli o tym, co po angielsku nazywamy workload. Żyjemy w tempie, w jakim ludzie nie żyli nigdy wcześniej. Chcemy robić karierę, rozwijać się zawodowo, zarabiać dużo pieniędzy, prowadzić dom, dbać o rodzinę, prowadzić ciekawe życie, dbać o wygląd. W efekcie jesteśmy przebodźcowani, przemęczeni i zestresowani. Dlatego, jak nigdy wcześniej, musimy dużą uwagę przyłożyć do zachowania równowagi i dobrostanu, zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Pytanie brzmi, jak można o to zadbać w miejscu pracy? Warto wiedzieć, że nadmiar obowiązków spowodowany np. niewystarczającymi zasobami ludzkimi wpływa negatywnie zarówno na zdrowie fizyczne i psychiczne pracowników, jak i na funkcjonowanie całej organizacji. W dynamicznym środowisku biznesowym rosnące wymagania i tempo pracy sprawiają, że wielu pracowników zmaga się z przeciążeniem obowiązkami zawodowymi. Problem ten nie dotyczy wyłącznie niższych szczebli organizacji. Również menedżerowie doświadczają presji związanej z licznymi zadaniami, presją czasu i wysokimi oczekiwaniami. Skutki nadmiernego obciążenia pracą mogą być poważne zarówno dla pracownika, jak i jego firmy. Od obniżenia jakości pracy, przez problemy ze zdrowiem psychicznym i fizycznym, po utratę talentów i rotację kadr. Zasadne jest zatem wdrożenie działań, które pomogą znaleźć równowagę pomiędzy potrzebami organizacji a możliwościami pracowników. Pierwszym krokiem w minimalizowaniu przeciążenia jest optymalizacja procesów. Wiele organizacji boryka się z nieefektywnością wynikającą z przestarzałych metod pracy, powielania obowiązków lub niejasnych zakresów odpowiedzialności. Regularny audyt procesów pozwala zidentyfikować obszary wymagające usprawnienia. Warto przy tym zwracać uwagę zarówno na ilościowe przemęczenie, czyli sytuacji, kiedy na jedną osobę przypada zbyt wiele zadań, jak i na jakościowe przemęczenie, kiedy przydzielone pracownikom obowiązki wymagają zbyt dużego wysiłku intelektualnego. Kolejnym kluczowym elementem jest realistyczne planowanie i priorytetyzacja zadań. Nierealistyczne terminy i nadmiar zadań prowadzą do przeciążenia nawet najbardziej doświadczonych zespołów. Kluczowe jest więc planowanie, które uwzględnia rzeczywiste możliwości pracowników. Warto stosować techniki takie jak time blocking, które pozwalają lepiej, bardziej produktywnie wykorzystywać czas pracy. Bardzo ważne jest też właściwe priorytetyzowanie zadań. Nie wszystkie zadania mają taką samą wagę i wpływają na cele organizacji, nie wszystkie też wymagają jednakowo dużego zaangażowania. Pomocne mogą być tutaj sprawdzone metody, takie jak macierz Eisenhowera. To narzędzie do zarządzania zadaniami poprzez podział ich na cztery kategorie: pilne i ważne, ważne, ale nie pilne, pilne, ale nieważne oraz niepilne i nieważne. Dzięki tej metodzie pracownicy uczą się odróżniać to, co naprawdę wymaga ich uwagi, od zadań rozpraszających. Pozwala to skupić energię na działaniach strategicznych, zamiast reagować jedynie na bieżące kryzysy.
Również przydatna jest zasada Pareto, zwana także zasadą 80 na 20. Zakłada ona, że 80% rezultatów pochodzi z 20% działań. W praktyce oznacza to identyfikację kluczowych aktywności, które przynoszą największą wartość dla firmy. Skoncentrowanie zasobów na tych zadaniach zwiększa efektywność i ogranicza marnowanie czasu. Istotnym aspektem jest również prawidłowe delegowanie obowiązków. Wiele osób, zwłaszcza na stanowiskach kierowniczych, ma trudności z przekazywaniem odpowiedzialności. Skuteczne delegowanie nie oznacza jednak zrzucania zadań, ale świadome powierzanie ich osobom posiadającym odpowiednie kompetencje. Warto jasno komunikować oczekiwania, terminy i zakres odpowiedzialności, aby następnie zapewnić wsparcie w razie potrzeby. Delegowanie nie tylko odciąża menedżerów, ale także zwiększa zaangażowanie i daje szansę na rozwój zawodowy członków zespołu. Kultura organizacyjna ma ogromny wpływ na poziom przeciążenia pracowników. W firmach, w których promuje się otwartą komunikację, pracownicy czują się swobodniej w sygnalizowaniu nadmiaru swoich codziennych obowiązków i szukaniu rozwiązań. Menadżerowie powinni uważnie przyglądać się pracownikom, aby oceniać ich samopoczucie, dostrzegać objawy stresu i chronicznego zmęczenia, spadek motywacji i zaangażowania, czy pierwsze oznaki wypalenia zawodowego. Istotnym elementem jest również promowanie zdrowych nawyków pracy oraz strategii pomagających pracownikom zachować work-life balance. Mowa tutaj o promowaniu regularnych przerw w ciągu dnia, wprowadzaniu elastycznych godzin pracy, zapewnieniu możliwości pracy zdalnej, tworzenia programów well-beingowych wspierających zarówno zdrowie fizyczne oraz psychiczne zespołu oraz budowaniu kultury organizacyjnej sprzyjającej zachowaniu równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Organizacje powinny też unikać kultury kultu pracy, w której zachowywanie wysokiej wydajności w niesprzyjającym środowisku jest traktowane jako oznaka zaangażowania. W dłuższej perspektywie takie podejście prowadzi do wypalenia zawodowego i zwiększonej rotacji kadry. Nowoczesne narzędzia technologiczne mogą znacząco ułatwić zarządzanie obciążeniem pracy. Dostępność zaawansowanych rozwiązań technicznych, komputerów, robotów i sztucznej inteligencji pozwala zmniejszać workload wśród pracowników. Nie po to, by ograniczać liczbę zatrudnionych i obniżać koszty zatrudnienia, lecz po to, by maksymalnie wykorzystać kreatywność, innowacyjność, doświadczenie, zdolność do współpracy, umiejętność nieszablonowego myślenia i cały potencjał ludzki, jakiego nie będą mieć nawet najbardziej zaawansowane maszyny. Dlaczego warto walczyć z workload? Długotrwałe przeciążenie prowadzi do poważnych konsekwencji zdrowotnych, fizycznych i psychicznych. Sprzyja wypaleniu zawodowemu, objawiającemu się chronicznym zmęczeniem, obniżeniem motywacji i brakiem satysfakcji z pracy. Pracownicy narażeni na długotrwały stres często doświadczają napięcia mięśni, rozregulowanych cykli miesiączek, zajadania stresu, a nawet wypadania włosów. Widoczny jest spadek odporności prowadzący do częstych infekcji i licznych absencji. Konsekwencją permanentnego workload mogą być też poważniejsze choroby, w tym choroby serca.
Nieustanny nacisk na wysoką wydajność skutkuje spadkiem efektywności oraz wzrostem liczby błędów, ponieważ przeciążony organizm traci zdolność do efektywnej koncentracji i regeneracji. W dłuższej perspektywie skutki przeciążenia mogą wpłynąć nie tylko na zdrowie pracownika, ale także na ogólną kondycję organizacji. Minimalizowanie przeciążenia w miejscu pracy wymaga kompleksowego podejścia. Od właściwego zorganizowania sposobu pracy, przez komunikację wpływającą pozytywnie na kulturę pracy, po podejmowanie działań umożliwiających pracownikom odpoczynek i naładowanie baterii. Nie bez znaczenia jest również rola technologii, która umożliwia automatyzację powtarzalnych zadań i optymalizację przepływu pracy. Wdrożenie odpowiednich rozwiązań przynosi korzyści zarówno pracownikom, jak i pracodawcom. Firmy zyskują bardziej efektywne zespoły, ale także zwiększają satysfakcję i lojalność pracowników. Kultura organizacyjna promująca work-life balance i podejmująca kroki przeciwdziałające chronicznemu przemęczeniu pracowników zyskuje pracowników produktywnych, zaangażowanych w pracę i lojalnych wobec pracodawcy. A teraz pytanie do Was. Jak w Waszych firmach radzicie sobie z problemem przeciążania obowiązkami? Jakie strategie sprawdzają się w utrzymaniu work-life balance? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
System inEwi. Nowoczesne rozwiązanie dla biznesów każdego gatunku i w każdym rozmiarze.